No cześć, witam serdecznie wszystkich. Jak widzicie, cały strop już wyczyszczony, wygrzebane całe te złogi piachu, gliny, śmieci, łuski ze zboża, wszystko tam było. Już w tej chwili wyczyszczone. W dniu jutrzejszym będziemy tutaj dokręcać jeszcze kantówki do wzmocnienia podparcia podłogi. No i jak będziemy mieli już tutaj poupychaną wełnę i te kantówki, to znowu króciutki filmik Wam nakręcę, zobaczycie, jak to wygląda i będziecie mogli ocenić tą pracę włożoną tutaj na tym poddaszu. Także jak kogoś to interesuje, łapka w górę, subskrypcje też mile widziane. Będę się starał tutaj sukcesywnie każdy etap tego remontu pokazywać. Wszyscy zainteresowani, którzy będą jakieś pytania mieli odnośnie takich przeróbek i, i unowocześnień tego starego budynku, to mogą pytać w komentarzach, na pewno odpowiem. I to na chwilę obecną tyle, a w dniu jutrzejszym podłoga i zobaczycie, jak to będzie wyglądać.